Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Gothic dwa Noc Kruka. Spotykamy się tutaj przy Watrasie, przy tym co wrzeszczy non-stop, bo oddałem, powiedziałem mu, że dostarczyłem wiadomość.
I zobaczył Adanos, że prysła równowaga między ładem i chaosem.
Po drodze jak tu szłem, z-, przechodziłem koło karczmy, gdzie za...
Tak.
zatrzymał mnie karczmarz i powiedział, że konkurs picia dobiegł końca, dostałem sto pięćdziesiąt doświadczenia,
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Tak, to bardzo typowe.
wygrał Randolph, w końcu wygrał, dał mi dwanaście golda, a potem dwieście golda dostałem od tamtego, e, gościa i pięćdziesiąt doświadczenia, więc dwieście doświadczenia wpadło.
Przecież
A teraz idziemy do Laresa.
Powtarzałam.
Hej, ty!
nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Co do zaginionych.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Eee, co jest?
Nie potrafię tego trzymać dla siebie.
Dobra.
Nie mogę się stąd ruszyć.
Lepiej by było, gdyby
Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
O kurde, to teraz już wam powiem, że nie wiem.
Tak, to bardzo typowe.
Wrócę się do Watrasa. Bo może mam z nim
Przyszło nam życie w
Słyszałam co innego.
pogadać co do zaginionych ludzi.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Ale przecież już wiem, że kruk.
Nie mów.
No dobra. A teraz pogadam z tobą. Bo tak to ja już zgupłem. Centralnie zgupłem, powiem wam.
Co do tych znikających ludzi.
Tak?
Powiem ci, co udało mi się do tej pory ustalić. Zaginęło również paru farmerów. Podobno odpowiedzialni za to są bandyci. Elvrich, czeladnik Torbena, powiedział mi, że to właśnie oni transportują porwanych drogą morską. Wydaje się, że zamieszani są w to jacyś piraci, choć nie wiem jeszcze na pewno, jaką odgrywają w tym wszystkim rolę. Uwolniłem Elvricha z łap bandytów. Bandyci porwali dziewczynę imieniem Lucia. Szajce przewodzi niejaki Dexter i to on odpowiada za porwania. Pamiętam Dextera z kolonii karnej. Pracował wtedy dla innego magnata, Gomeza.
On ciebie też z pewnością zapamiętał. Miej się na baczności. Chyba jesteś na dobrym tropie, oby tak dalej.
Gdzie szukać ich?
Większość z nich zaginęła w porcie.
Co?
Ale czekajcie.
Co?
Tak?
Powiem.
Czego się dowie?
Niestety nic.
Jak niczego ważnego, a z krukiem? Kurde, powiem wam, że zaś tkwię. Przecież W T F, o co chodzi? Przecież dowiedziałem się, że o kruka chodzi. Eee, ojejciu, jejciu, jejciu.
Tego nie powtarzaj. Gdybym sama tego nie widziała.
Ktoś musi pracować. Teraz każdy już o tym
Nie pracuję niemal przez cały dzień.
No kurde, nie wiem teraz.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Czy mam z Laresem gadać?
Hej, ty!
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
To opowiada
Potrzebuję.
Jak mogę cię wesprzeć?
takie rzeczy.
Naprawdę nie mój problem.
Niczego jej już nie
Dobra, to olał pies.
Naprawdę sądzisz?
Naprawdę, sama widziałam.
Co do...
Wiedzieć lepiej.
Powie.
To przecież
Pie... Początkowo sądziliśmy, że jak wkrótce, dlatego też nie...
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Czy to nie...
No dobra, ale...
Kto opowiada takie rzeczy?
Co do...
Słyszałam co innego.
Kurde, coś mi się tu nie podoba.
Naprawdę w to wierzysz?
Dobra.
Nie mogę się stąd ruszyć.
Nie wierzę w to.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Dobra, teraz powiem wam, że zgupłem.
Nie mów.
Dajmy... Eee, bo, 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 bo. Mam dostarczyć lordowi Hagenowi ważną wiadomość od Vatrasa. No to tam się udajmy, no ale kurde...
Zupełności.
Gdybym sama tego nie widziała.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Każdy już o tym wie.
Coś mi się tu nie podoba.
Tak, to bardzo niepoważne. Tego nie powtarzaj.
To przecież wiadomo od dawna.
To opowiada takie rzeczy.
Niczego jej już nie będzie jeszcze gorzej.
Przepustka, rozkazy, list gończy.
Ktoś musi pracować. A będzie jeszcze gorzej.
Wcale mnie to nie dziwi.
Nie mów.
Nie potrafię niczego utrzymać dla siebie.
Kurde, coś mi się tu nie podoba.
Musi pracować.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Za niedługo będzie tak, że się znowu prześpię.
Sama
Słyszałam co innego.
Przecież wiem, że to kruk. Eee,
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
kurde, przywaliłem jeszcze, bo patrzę. E, bo włączyłem sobie na laptopie tą stronę, gdzie to poczytałem o tym i z tego co widać,
To rzeczywiście prawda.
Nie zasłużył sobie na to.
to wszystkim już zrobiliśmy. Tak jak tam trzeba.
To przecież wiadomo od dawna.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Trzeba do, tak według, według tego wszystkiego trzeba iść do Lorda Hagena.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
W końcu to była jego decyzja. Eee, powinien być mądrzejszy. Posłuchał niewłaściwych ludzi.
No i nie wiem. Nie wiem teraz. Teraz już zgupłem. Hagen.
Chciałbym...
Aby zostać w naszym... Jeśli...
Dobra. Ale do Hagena miałem dać ten list. Ja cię kręcę, Ingmar.
Z otrzymanych przeze mnie raportów wynika, że gór... Pamiętaj, aby za...
Jak? Będzie...
Dobra, to szybko, ale kurde i teraz już zgupłem. Co się stało, Albrecht? Idę na górę. Szlak by to trafił. Cornelius. Tu tylko kradzież. Ja pierniczę. Coś mi się tu nie podoba, naprawdę. I to mi się nie podoba ze względu na to, że coś się zdupczyło, chyba.
To było oczywiste od dawna.
Nie mów, że to nieprawda.
Przy Hagenowi mam wiadomość zanieść.
Żadna wielka sprawa.
Linos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Żadna wielka sprawa.
Kurde, pójdę do sędziego. Na górze jest? Nie wiem, gdzie ten sędzia jest.
Czym się zajmuje?
A jak ci się... Słuchaj.
Dobra.
Możliwe.
Mógłbyś przynajmniej zwracać. A teraz zejdź!
Dobra, zapiszę se tu grę. Eee, trzydziesty czwarty już odcinek. Szlak by to trafił, zaś jesteśmy w... No i zaś nie zapisałem od kiedy nagrywam, ale liczmy, że pięć minut, czyli... Eee, dobra, najwyżej będzie dłuższy, lepiej, żeby nie był krótszy. Dobra. Dostałem jakiś klucz do kufra. Świetnie. Siema. No ale kurde, dalej nic mi to nie robi. Ja pierniczę.
Nie wiem, ty mi powiedz.
A człowiek nie wie, komu wierzyć.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
To było...
Przejdę się tutaj, Lotar.
Powinien być mądrzejszy.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Hej, ty!
To żadna tajemnica.
Dobra.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Tego okradłem.
On myśli, że to takie łatwe.
Kurde, jestem no w czarnej dupie, że tak powiem.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Pójdę jeszcze... Nie no, nie no, nie no, nie no, nie no, nie no. Um...
To nie, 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 nie. To tu mamy. Tego nie. O kurde, coś mi się tu nie podoba. No tego Fester już nie żyje. Da się jakoś skasować tą, tą, tą? Nie da się. Eee, tego też nie zrobię. Eee, dobra. Poszukam jeszcze w tym porcie, no ale...
Trudno być tego pewnym.
Szlak by to trafił.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Powiem wam, że naprawdę teraz zgupłem totalnie. Ale jeszcze coś... Jeszcze coś tu jest o Koinosa, problemy ze strażą. Eee... Fucking shit. Powiem wam, to już zgupłem naprawdę.
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy.
Hmm. O co chodzi? Już Dextera załatwiłem. Powiedział mi, że to kruk. Eee... Hmm, no, że ty, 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 ty. Co tu jeszcze mamy? Przepustka, rozkazy. No dobra. Teraz to chyba się wszystko wyjaśniło. Miałem to przeczytać. Dobra, idziemy szybko do Dawatrasa. Nie wiedziałem, że takie rzeczy trzeba czytać, no ale dobra. Lećmy do niego. A potem do Lar- Laresa. Masakra.
Co do...
Tak?
Wiem, gdzie przebywają zaginieni.
Czego udało ci się dowiedzieć?
Porwano ich i zabrano w odległy kraniec wyspy Khorinis. Zrobił to niejaki Kruk.
Co daje ci pewność, że tak rzeczywiście było?
Czytałem jego rozkazy. Okoliczni bandyci pracują dla niego. Patrz.
Dobra robota. A już zaczynałem się bać, że nigdy nie zdołamy odkryć prawdy.
Dzięki. Ile tu do kolejnego levela? Uuu, niedużo. Naprawdę niedużo. Dobra, teraz idziemy do kolejnej osoby, z którą mieliśmy gadać. Wszystko się wyjaśniło. Świetnie. Świetnie, dosłownie świetnie. Ale wybaczcie mi takie...
On po prostu za dużo gada.
No, takie zagubienie.
Gdybym sama tego nie widziała.
No, normalnie nie...
Lepiej się.
Nie domyślałem się, tam czytam tu, że znalazłem jakąś kartkę, coś, o.
To bardzo typowe.
Hej, ty!
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Co do zagi...
Tu nie wiem.
Ktoś musi pracować.
Dobra, chodźmy.
Nie mogę się stąd ruszyć, dopóki...
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
To
Czym konkretnie?
Nie mogę.
będzie jeszcze gorzej.
Watras ur...
Potrzebuję.
Jak mogę...
Wcale mnie to nie dziwi.
Nie mogę zajmować się wszystkim.
Hmm... Pewnie da się...
A konkretnie?
Przy domu Matea udaj się do Zuris. Tam...
Nic o tym nie wiem.
Dobra, wróć.
Zawsze to powtarzałam.
Mm.
Znasz już moje zdanie.
Co?
Nikomu tego nie powtarzaj.
Powiedz, co wiesz o tej...
Pierwszy był...
Nie wierzę w to.
Czy to...
Właściwie może być go tylko żal.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Co mam teraz zrobić?
Tego nie powtarzaj.
Fucking shit! Zaginieni ludzie. Fucking shit. No, no i powiem wam, no, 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 to, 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 to jest, no. Czemu on ze mną dalej nie chce iść?
Powiedziałem dokładnie to samo.
Naprawdę sama widziałam.
Wcale mnie to nie dziwi.
O Boże.
On po prostu za dużo gada. Naprawdę sama widziałam.
Tego handlarza bronią też za farmą Sekuba nie znajdę, bo nie mam pojęcia, gdzie kurde jacyś bandyci
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
On po prostu za dużo gada.
tam są. Za tą farmą. Najwyżej wyszkolę tego ognika. Jeszcze raz idę do Lorda Hagena, ostatni raz już, ale to chyba nie jest konieczne. Zaginieni ludzie. Przecież wiem, co się z nimi stało. Ja pierdzielę.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
To nie wiem, pójdę do tego Hagena. Wątpię, wątpię, że naprawdę coś tutaj uda mi się zdziałać. Wątpię.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Podejdę do Lotara na przykład.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
On myśli, że to takie łatwe.
Poszedłem.
I co?
Zadręczałem.
W
Powiedz mi, że nie.
Kazał mi zdobyć jakiś...
końcu musi wygrać sprawiedliwość.
A zatem po...
To się nigdy nie zmieni.
Dobra, wiedziałem, że to tak będzie krótkie gadanie, więc...
Zrobiłbym to inaczej.
Szlak... Szlak by to trafił. Ostatni raz do Lorda Hagena idę.
Trzymam się.
A jak tu już nic nie będzie, to się wkurzę. Znaczy, na pewno się wkurzę, bo na pewno nic nie będzie. No i nic nie ma.
Nic nie ma.
Nikt mi o tym nie mówi.
Przeszukać dalej misję. Hmm. Ale to mi się nie podoba, ze względu na to, że już tą misję ukończyłem.
Tego jest więcej, wierz mi.
A słyszałem coś innego.
Hmm. Dobra, idę do Watrasa jeszcze raz.
W końcu to była jego decyzja.
Ale sprawdźmy, czy mogę go okraść.
Naprawdę nie mój problem.
Nie.
On myśli, że to takie łatwe.
Przydałoby się kogoś pookradać, żeby zdobyć ten poziom do końca.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Sprawdźmy, kogo mogę okraść w sumie. Mogę Rap- Ruperta?
Czy coś się w końcu zmieni?
A może ty masz jakieś nowe towary?
Pokaż.
Trudno być tego pewnym.
Nie masz nic ciekawego, co by mnie interesowało.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Możemy jedynie przeczekać.
Hmm.
No popatrz, lepiej.
Z Watrasem dalej coś? Powiem wam, znowu się gubię.
Przyszło mi to do głowy.
Albo się prześpię i się coś naprawi.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Watras, proszę cię, nie odzywaj się przez chwilę. Dopóki do ciebie nie dojdę.
Ale człowiek i bez...
Jestem gotów wstąpić w szeregi Wodnego Kręgu.
Dostarczyłeś swą wiadomość lordowi Hagenowi?
Owszem, nakazał mi jednak udać się do Górniczej Doliny i dostarczyć mu dowód na potwierdzenie moich słów.
Sam musisz zdecydować, co dalej. Dla mnie liczyło się dostarczenie wiadomości. To, czy paladyni podejmą jakieś działania, czy będą czekać na dodatkowe dowody, zależy już od Hagena. Co do ciebie, dowiodłeś swej wartości. Zostaniesz jednym z nas. Będziesz podróżował po tej krainie i wypełniał wolę Adanosa. Niniejszym daję ci pierścień wody. Oby pomógł ci znaleźć sojuszników i niech cię Adanos chroni. Idź teraz poznać swych współbraci. Czekają na ciebie w gospodzie Martwa Harpia, gdzie powitają cię wśród nas. Chyba znasz to miejsce. Znajduje się na drodze do farmy Onara. Nie zapomnij założyć pierścienia, tak aby twoi bracia mogli cię po nim rozpoznać.
No dobra. No dobra, czyli to mogę zrobić. Level jest kolejny. Skoczę kawałek dalej, żeby tak on nie wrzeszczał. Popatrzmy, co to za pierścień mi dałeś.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Pierścień ognia. Że... Eee...
Twój pierścień, dobra, do wodnego kręgu, dobra.
I zobaczył Adanos, że prysła równowaga.
Jeszcze raz idę do Laresa. Hmm, level wbity. Wodny krąg, no wydaje mi się, że dobrze, że do wodnego kręgu dostałem się. A teraz mogę już z nim iść.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Oj, zapiszmy.
A będzie jeszcze gorzej.
A, trzeba, trzeba zapisać.
Hej!
To przecież okropne.
Jestem już członkiem Wodnego Kręgu.
Teraz byś pewnie chciał nowy ekwipunek.
Spokój. Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Słuchaj mnie bardzo uważnie. Wkrótce odbędzie się tajne spotkanie. Przybądź tam jak najszybciej.
Doprawdy? To interesujące.
Niczego
Czym konkretnie?
Nie mogę od...
jej już
Watra.
Dobra.
On po prostu za dużo gada.
Wkrótce odbędzie się... Przybądź tam jak najszybciej.
nie wierzę w to.
O, w mordę, to teraz będzie łażenia.
Zawsze to powtarzała.
Mam nadzieję, że po tym, po tym spotkaniu w końcu ze mną pójdzie ten typ.
Lepiej nie było
Lares. Po prostu doprowadzasz mnie do szału. dwunasta siedemnaście. No trzeba się udać tam. Sprzęt dostanę, sprzęt. Ach. Normalnie za dużo. Za dużo wymagacie ode mnie. Tyle łażenia, tyle wszystkiego. No nic, dobra. Ten odcinek najwyżej będzie trochę krótszy.
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Bo nie ma sensu tak daleko lecieć. Spotkamy się w następnym odcinku już na miejscu.
Niczego jej już
I mam nadzieję, że stamtąd już ruszę
Anos obawiał się,
Gdybym sama tego nie widziała.
z powrotem do miasta.
że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
I on w końcu ze mną pójdzie, albo stamtąd pójdzie, bo on już tam będzie, mam nadzieję. Dobra, w tym odcinku będzie to wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę, to bardzo motywuje.
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił część swego pewnego dnia przywrócić ją
Zapraszam także do subskrypcji kanału oraz odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz trzymcie się. Cześć!